Siemanko, siemanko, BRODA UK, mówiąc żartobliwie, a tak normalnie mówiąc Broda UK. Witam, witam na moim kanale Białasy, co tam u Was, chyba wszystko dobrze. Dzięki za czapeczkę, Oskar, fajna czapeczka, wziąłem do filmu, nie mam co robić, nosi mnie, muszę coś robić, kurde, bo wszyscy śpią albo kogoś nie ma. <laughs> A tak poważnie, siemanko, siemanko. Czapka od synka, dzięki synek, fajna czapeczka, no trochę się nie leżała, na mnie będzie dobra. Poćwiczymy sobie dzisiaj taki spontan 10 minut, żeby coś robić. W tle Wam puszczę muzyczkę, Grigor GRX ze Szczecina SKWD. Zostawię Wam linka pod filmem i co? Robimy swoje, ćwiczymy, bawimy się, odpoczywamy aktywnie, nie pierdzimy w stołki, nie ulewamy się, nie podjadamy, żyjemy zdrowo, nie palimy, nie wciągamy i innych rzeczy nie robimy, które są niezdrowe dla naszego organizmu. Tyle ode mnie, tych fajnych, mądrych słów. Zostańcie ze mną. Parę przysiadów, parę pompeczek, tak żeby czas zleciał. 10 minut, zobaczymy, jak mi pójdzie. Lecimy z tym tematem. GRX-u, Grixu.
Muzyka w moim światem, witam na kwadracie. Szkice, litery, talent jest Boga darem. Bliscy moim światem, tobie też serce oddałem. Zaraz dziękuję, cenię więzi przywiązanie. W moim świecie pamięć to coś więcej niż gadanie. Moim światem jest zajawka i już tak zostanie. W moim świecie spokój, cisza, przejażdżka po lasach. Rower po bezczesze zdrowia, pasja nie wygasa.
Możesz dodać takie coś?
Trzeba się nauczyć, jak się życie nudzi, to ciężko się obudzić.
Takie coś.
Się nie zgubić, moim światem jest uśmiech, gdy rysuję go na buzi. Witam w moim świecie, nie ma przypadkowych ludzi. Łatwo się pobrudzić, ciężko tędy umyć. Duszy dobry człowiek, czasem lepiej gubi. W środku co siebie mówi.
Możesz się pogubić. Nie liczymy, robimy spontanicznie.
Zepsuty, jak powiew natury.
Lecimy z koksem.
Oddech już spokojny, gdy oceny z góry. Moim światem jest to wszystko to, czym żyję, szarpią struny. Gdy sen na powiekach, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od potknięcia do zwycięstwa, dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat na lepsze zmieniać. Gdy sen na powiekach, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od potknięcia do zwycięstwa, dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat na lepsze zmienia. Nie szukaj wymówek, nie bądź głupek prosty. W moim świecie się nie zgubię, tu nastraja ludzi słońce. Nie znam, to nie sądzę, staram się doceniać. Czasem nie wychodzi, nie znaczy to, że się nie da. Pozytywy, negatywy, ale człowiek dla człowieka, nawet jak zawinił, to po kolei jest jak lekarz. Nie łam się, nie pękaj, po mnie warto szczekać. Powieka wskazówka, tu narasta presja. W świecie nienawiści, nie ma dla mnie miejsca. Biedny, lecz podobny, to już prosta kwestia. Wszystko w swoich rękach, artysta z osiedla. Więc sobą dobra recepta, dalej upiększać to, co się W głowie, na cię nie zamienia. To co powiem tobie, do świadczenia zbiera. Daje i zabiera.
Troszkę właśnie zadyszki. Troszkę można powiedzieć potuktać.
Moim światem są Szukam zrozumienia, chociaż bery dawno fryty przejęty losem istnienia.
Jest dobrze.
Trzymam się tej drogi, wiernym towarzyszem wena. Samo się nie zrobi, świat na ciebie nie poczeka. Gdy na powieka, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od do zwycięstwa dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat dalej zmieniasz. Gdy na powieka, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od potknięcia do zwycięstwa dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat dalej zmienia.
Jaka przerwa? Pszki dziewczynki. No i sorry białasy, coś mi się zacięło, a nie umiem to szukać, także jest lipa. Lecimy dalej, sorry za...
To coś więcej niż muzyka, niż muzyka. To dalej old school, to stara szkoła. Moc i energia, wierszy zła droga. Głowa ta sama, wciąż ta sama głowa. Prawda nie brokat, życia krajobraz. Bliski dla swoich, do góry głowa. Chcesz się wydostać, trzymają szpona. Chcesz żyć normalnie, dreszcze na ciele. Każdy ma szansę, odnajdziesz nadzieję. Z nieba nie spada, to schody w górę. Na dole przepaść, twarze ponure. Na blokach hip-hop, lata strukturę. Operuj serce, jeśli zepsute. Jeśli tak mówię, życia zasady. Więcej niż muza, to czyste fakty. Rzuty i traki, kultura człowiek. Nie mam wakacji, pracuję ciągle. Za rogiem przyjdzie, potem przypomnie. Palcem wielkim jest, tu będzie problem. To w górę stopnie, uwierz, że możesz. Kontroluj głowę, stawiam na swoje. Rozumiem siebie i to najlepiej. Choć wirus klepie, wjeżdża na dekiel. Budzi się z lękiem, co spotka ziemię. Tempo podkręcasz, mówię do ciebie. Otwarty umysł, walka ze stresem. Codzienność szara, studio mój teren. Dalej tu jestem i lata lecą. Jak wers za wersem, choć czasem nie moc. Skąd to się wzięło, tego nie skreślą. Lepiej to glina, więzi rodzina, bit i rozkmina. Zajawki, ławki, zajrzyj do środka, do wnętrza okładki. Muzyka moim światem, muzyka na kwadracie. Żywce, litery, talent jest Boga darem. Miejsce moim światem, tobie też serce oddałem. Za rady dziękuję, cenię więzi przywiązanie. W moim świecie pomysł to coś więcej niż gadanie. W moim światem jest zajawka i już nie zostanie. W moim świecie spokój, cisza, przejażdżka po lasach. Rower power, ścieżka zdrowia, pasja nie wygasa. Żyć normalnie w chorych czasach trzeba się nauczyć. Jak się życie nudzi, to ciężko się obudzić. Trzeba oddać Odwagi się nie zgubisz, moim światem jest twój uśmiech, który rysuje go na buzi. Chwyta w moim świecie nie ma przypadkowych ludzi. Łatwo się pobrudzić, ścieżką dobry umysł, duszy dobry człowiek czasem tkwi gubi w środku co innego, bo sam za siebie mówi. Plusy i minusy, tamten świat dawno zepsuty. Daje motywację, jak powiew natury. Oddech już spokojny, gdy ocenię z góry. Moim światem jest to wszystko to, czym żyję, szarpią struny. Gdy sen na powiekach, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od potknięcia do zwycięstwa dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat na lepsze zmieniać. Gdy sen na powiekach, nie dostrzega wnętrza. Pora ruszyć z miejsca, tworzyć świata pejzaż. Od potknięcia do zwycięstwa dalej się udzielam. Kwestia otoczenia, świat na lepsze zmieniać. Nie szukaj wymówek, nie bądź głupek, proste w moim świecie się nie zgubię. Nastraja ludzi słońce, więc tam to nie sądzę. Staram się doceniać, czasem nie wychodzi, nie znaczy to, że się nie da. Pozytywy, negatywy, ale człowiek dla człowieka, nawet jak zawinił, to po kolei zmykasz. Nie łam się, nie lękaj, bo nie warto szczekać. Ucieka wskazówka i narasta presja. W świecie nienawiści nie ma dla mnie miejsca. Trudny, lecz podążam, to już gustu kwestia. Wszystko w twoich rękach, artysta też jest być sobą. Na recept, a dalej okrążaj to, co siedzi w głowie. Na czyny zamieniaj, bo co powiem tobie. Doświadczenia zbiera, daje i zabiera.
Także tak. Rób tak co 10 minut. Ja się robiłem tak chyba 20 minut. Nagrywałem dla Was wszystko to. Nic nie wyszło. Skasowało się. Puściłem jeszcze na słowo, że tak właśnie było. Dziękuję, synek, za czapeczkę. Dzięki, mój syn. Ma taki sam gust jak ja. Ja zawsze z tego korzystam. Tyle ode mnie, białasy. Pozdrawiam serdecznie i czule. Essa Blau.